Widzowie, stoję w rynku, jak widzicie. Kasa leży na ziemi, co prawda w fontannie. Tam jest mój dom rodzinny. I tam oczywiście mieszka gdzieś moja siostra za tym. No i stoję tutaj z tego względu, żeby wam wrzucić film. W domu u mamy nie ma w ogóle internetu, także wrzucam film. Tu jest trochę szybszy. Zimno jest, Monio został w mieszkaniu. O trzynastej mam wizytę u siostry w salonie fryzjerskim. No i wrzucamy film. Będzie dzisiaj o trzynastej. Także widzicie, jak wygląda praca niesławnego jeszcze youtubera, ale może kiedyś. Trzeba próbować. Jesteśmy, widzowie, u fryzjera, profesjonalisty. Czy profesjonalistki. Tak się strzyże.
Profesjonalistki.
Tak się strzyże.
Miniatury.
Od razu dziesięć lat mniej na karku. Zawsze siostra <laughs> nagrywa z tej windy. Widzowie, idziemy po psa. Idziemy wyprowadzić siostrze psa. Ostrzygła mnie. Także ja idę jej wyprowadzić psa. I mamy innego psa. Lulu! Pies mojej siostry. No, idziemy. Będziesz się z Moniem widziała, później zrobimy jakieś filmy dla widzów, nie? Lulusiu. <laughs> Widzowie, mamy dwa psy. <laughs> Monio jest koleżeński. Chodź, Monio. No. Chodźcie. Idziemy. Jakoś damy radę. Ale widzicie, jaki Monio jest grzeczny. Kto z widzów wie, co to jest? Czy w ogóle jeszcze ktoś pamięta piece? O, to było kiedyś ciepło. Prawdziwe ciepło. Każdego domu. Siu. Pamiętasz takie ciepło? Powiedz, ty nie znasz takiego ciepełka, prawda? Godzina dwunasta, Monio w zakładzie fryzjerskim. No baw się, żyj swoim życiem, chłopie. Zostaw mnie.
Fajna laseczka go podrywa, on no, do pani.
Dziewczynę masz tutaj fajną.
Do mamy idzie. Mamo, mamo, ona mnie podrywa.
Do mamusi idzie. <laughs> Monio, ale to nie jest zakład dla psów. To jest dla ludziów, no. No baw się z Lulu. Tak. Ty i Lulu.
No chcę buzi.
Buzi, buzi, ojoj, jak słodko.
Ona chce bliskości.
No. <laughs> Widzowie, dopiero wjechałem w obszar i trochę się obawiam. Chociaż opony są nowe. No nic, zobaczymy, ale piękny szum, chłodno. No nic, jedziemy. Tam jakiś pan wchodzi. Zobaczymy. Najwyżej zawrócę.
Ośmiu takich spotkań potrzeba, by dobra znajomość przerodziła się w deklarowany z obu stron partnerski zamknięty, dodajmy.
No pięknie jest. I bardzo ślisko, minus dwa. I tył, tył napęd, ale nic. Takie widoki.
A, a skąd wiemy, że to jedna, ten jedyny?
Warto.
Skąd chociaż wiemy, że ta osoba po prostu jest dla nas atrakcyjna? No to bardzo proste. Trzy sekundy są nam potrzebne, żeby podjąć te kluczowe decyzje. Tak podkręcamy tempo na antenie Meloradia. To
Jesteśmy. Dotarliśmy. Idziemy na punkt widokowy. Wbił się w tło. Bo biały. Także tutaj zima już można powiedzieć, że jest. Dawaj, Monio, korzystaj. Zobaczcie, jaki Monisiu szczęśliwy. Monisiu szczęśliwy, ale śniegu napadało. Fajnie jest przyjść w taką porę, gdzie nie ma jeszcze tak dużo śniegu. Można spokojnie sobie podążać. Co prawda ja wyszedłem dość późno, bo o dwunastej, wiadomo, teraz się robi szybko ciemno, więc muszę tak rozplanować czas, żeby jeszcze za jasności wrócić. No i zjechać, bo napędówką, no niestety trzeba uważać. Już się nauczyłem po ostatniej akcji na zakręcie z małżonką. Żona wie, o co chodzi. Także idziemy. Nie wiem gdzie. Może na Sowę. Zobaczymy. Jesteśmy. Kozie Siodło, osiemset osiemdziesiąt siedem metrów. Idziemy dalej. Teraz się zaczyna. O takie coś właśnie chodziło.
Pod górkę, komory i sapana buzia. Idziemy, idziemy. Zobaczcie, czy to nie jest piękne. Droga. Ludzie biegają. Inni spacerują, cześć. Inni spacerują. Każdy o czymś myśli. Każdy z jakimś problemem idzie. Życiowym. Albo i nie. O to chodzi. Dotarliśmy. Jesteśmy na Wielkiej Sowie. Znam ten szczyt, ponieważ to są moje okolice, ale zmieniło się, wyremontowane. Super. Wielka Sowa, tysiąc piętnaście metrów. Trzeba zrobić zdjęcie. Monio, ty też zdobyłeś szczyt. Należy ci się nagroda. Trzymaj. Zrobiłem ci hamburgera, znaczy hot doga. Jak już widać, robi się, raczej ściemnia się troszkę. Monio robi standardowo furorę, ludzie go zaczepiają. Nowi subskrybenci oczywiście będą. Tuti! I Monio biega. Chciałem wam powiedzieć, że u nas w górach tutaj są wilki. Podobno jest wataha. Naliczyli siedemnaście sztuk. Ale jak wiadomo, wilki są płochliwe. To tylko takie moje, moja wskazówka. Uważajcie, jeśli byście szli tutaj w nasze góry Sudety. Więc ja zabieram ze sobą gaz pieprzowy, co prawda mały, ale wiadomo, zawsze jakoś tam odstraszy albo pomoże. Obyśmy nie spotkali i oby ten piękny Monio wrócił cały i zdrowy do domu. No to dopiero początek przygód, a został nam jeszcze tydzień. Tam w oddali gdzieś moje miasto. Zobaczcie, gdzie Monio się schował. <laughs> Moniusiu, bo się ktoś przestraszy, że jesteś wilkołakiem. No, a tu są wilki. Pięknie. Monio, koniec. Tutaj były wszędzie samochody, aż do samego końca. My stoimy tutaj. Koniec naszych wojaży górskich dzisiaj. Tak, Monio, idziesz odpoczywać. Jedziemy jeszcze na rajd. Monio w środku obgryzuje śnieg sobie. A nie widać. <laughs> A ma śniegu między łapami.
Ech, jestem zadowolony. Bardzo, bardzo, bardzo. Tego mi trzeba było. Tam było aż do samego końca zajęte wszystkie miejsca. Teraz muszę stąd zjechać. Moniusiu, jak się czujesz po górach? Męczony? To jest pan znowu gdzieś bierze. Idziemy. No tam będą jeździć samochodami. Bardzo szybko. Jesteśmy w Dzierżoniowie. Tam jakaś impreza. Zostajesz, Monio, czy idziesz z nami? Idziesz z nami. Co będziesz sam siedział, nie? Monio, jak ci się podobał ten? <laughs> Słaby. Moniusiu, coś szybkiego. Ten dobry.
Może to jakaś Skoda sto pięć?
Mamy niedzielę. Zobaczcie, jaka brzydka pogoda. Ale paskudnie. Monio, cały mokry będziesz. Ja pod parasolką. <laughs> Zobaczcie, gdzie Moniusio śpi. Zawsze mu biorą, biorę jego lulę, żeby wiedział, że w nowym miejscu, bo jesteśmy u nas w mieszkaniu w Polsce. Żeby wiedział, że coś jego jest tutaj. Dlatego zostaje Moniusiu zawsze tak grzecznie. To jeszcze jest po wczorajszym. Moniusiu smutki, krasnoludki, trochę zełki. Zrobiliśmy szybko góry, ale ogólnie tak wygląda podróżowanie z Moniusiem. I obojętnie, czy jesteśmy u nas w domu, <clears throat> czy jesteśmy u kogoś, Monio po prostu się bardzo szybko przystosowuje. Nie? Super pies. Moniusiu, gdzie są twoje nagrody? Wiesz, gdzie są twoje nagrody, prawda? Tutaj. Dla Moniusia. Zobacz. Może to być, Moniusiu? Hmm, może. Jeszcze wam pokażę. Czekaj. Jak można zabrać Moniowi jedzenie. Także nauczyłem go tego. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Puść, puść. Super.